To ja, królewna, to rycerka, a to Prince. Całą trójką podróżujemy wokół szwedzkiego komina albo zapuszczamy się zdecydowanie dalej. Czym podróżujemy? Najczęściej naszym większym kamperem Royalem, ale wciąż zdarza się nam wskoczyć do naszej ukochanej T cztery karety. Tym razem podbijamy Bałkany. Czy będą ładne widoczki? Owszem, ale to tylko skutek uboczny pięknych miejsc, jakie odwiedzimy. Reszta opowieści to głównie jazda bez trzymanki lub w krzywym zwierciadle.
No i później tak mówię, kurwa, ten worek przede mną, nie wiem, a prędkość taka dalej duża, nie?
Zresztą usiądźcie wygodnie i zobaczcie sami. Zaczynamy. Królewna potrzebuje mocniejszych wrażeń. Przed nami atrakcja, która sprawi, że serce przyspieszy, nogi się ugną, a adrenalina uderzy do głowy. Szykujcie się na ekstremalne emocje.
Chyba jesteśmy na miejscu.
Dzień dobry wszystkim. Z takim widoczkiem się dzisiaj obudziłyśmy. Jest godzina siódma, co niektórzy już powstawali. W nocy jeszcze dojechał jeden van, okazało się, że to nasi rodacy. Ale chciałam wam pokazać, jak wygląda mm, przygotowanie kampera do ponownej jazdy po nocy, jak nie ma się takiego, którym wysokiego, że można w nim stanąć. Dzisiaj trochę wieje i muszę to ogarniać w taki sposób. No jest to utrudnienie. No ale coś za coś, na pewno jeździ im się sprytniej po drogach. Ja ogólnie wstawałam w nocy po bluzę, bo zmarzłam. Są tu inne temperatury niż na dole. Termometr pokazuje jedenaście stopni. Dzień dobry, dzień dobry. Kolejny bezdomny piesek. Uwaga, chwilę po godzinie siódmej przyjechał strażnik Durmitoru i kasuje za wjazd do parku pięć euro od osoby i za nocleg trzy euro. No jeżeli już będziecie mieć ten bilecik, to możecie na nim wyjeżdżać z parku i wjeżdżać z powrotem. Chciałam dopytać, bo gdzieś tam czytałam, że są też takie sytuacje, że jak już wyjedziesz, to nie chcą cię z powrotem wpuścić. No ale sytuacja jest taka, że możemy wyjechać na tamę i wrócić jeszcze raz, bo może do tego monastyru w skale pojedziemy przez tą samą drogę. No, wypuścić rycerkę z Princem na spacer. Szuka siurę wydała. <laughs> Ale fajne bileciki, piękne. Mm. Mamy, mamy bilet na cały dzień, dzięki temu, że wczoraj wjechałyśmy chyba od tej drugiej, od dupy strony i przyjechałyśmy tutaj już na zachód słońca, to strażnika Durmitoru nie było. I dzisiaj mamy jeszcze cały dzień na ten park.
No i tutaj jest kilka zasad, czego nie wolno robić. A tymczasem śniadanko! A po śniadanku jedziemy dalej. Ale pięknie tutaj, jest super spokojna noc. Jest fantastycznie. A, a jak się was strażnik zapyta, jak się wam spało, <laughs> to powiedzcie, że źle. Opowiedz historię, rycerka.
No bo zapytał się tutaj sąsiadów naszych, czy im się dobrze spało. Oni oczywiście ochoczo potwierdzili, że tak, tak, wspaniale. I ten. A on mówi, no to w takim razie takie są zasady Montenegro, że za dobre spanie trzeba zapłacić.
Park Durmitor to miejsce w Czarnogórze, gdzie góry sięgają chmur, jeziora odbijają błękit nieba, a rzeki wyżłobiły w skałach najgłębsze kaniony Europy. Przejażdżka po parku jest niezwykłym doświadczeniem. Droga wije się wśród potężnych masywów górskich, a każdy zakręt odsłania coraz piękniejszy widok. Nic dziwnego, że Durmitor znalazł się na liście Światowego Dziedzictwa UNESCO. To prawdziwy pomnik natury, rzeźbiony przez czas, wiatr i wodę. Można tu spotkać ponad tysiąc trzysta gatunków roślin, w tym wiele endemicznych. Wśród zwierząt żyją tu między innymi niedźwiedzie brunatne, wilki, kozice i orły przednie. Mówią, że w tych górach zima trwa dłużej niż gdziekolwiek indziej w Czarnogórze. Śnieg potrafi zalegać aż do czerwca, a w najzimniejsze noce temperatura spada do minus czterdziestu stopni Celsjusza. Ale latem to zupełnie inna kraina. Zielone hale, pachnące kwiatami łąki i turkusowe jeziora nazywane górskimi oczami. Jest ich tu aż osiemnaście, a najpiękniejsze z nich to Czarne Jezioro, skryte wśród gęstych, świerkowych lasów. Durmitor to także miejsce, gdzie niemożliwe staje się możliwe. Nie każdy ma siłę, by wspiąć się na wysokie szczyty, ale tutaj można je podziwiać nawet z okna samochodu. To jedno z niewielu miejsc na świecie, gdzie osoby z ograniczoną mobilnością mogą doświadczyć potęgi gór dosłownie na wyciągnięcie ręki. Ale góry to nie tylko wyzwania i wędrówki. To także chwile, gdy można po prostu usiąść, wyciągnąć przekąski i rozkoszować się ciszą. Durmitor to prawdziwy raj dla miłośników pikników. Znajdziecie tu mnóstwo miejsc z widokiem na szczyty, gdzie można odpocząć i po prostu nasycić oczy krajobrazem.
No i zbliżamy się do punktu Czarne Jezioro. Może trafimy na jakiegoś niedźwiadka. Przy wjeździe był jakiś punkt opłat, taka budka, ale wszystkie samochody ją ominęły, pojechały dalej, więc my też pojechałyśmy. Może będzie trzeba zrobić jakąś opłatę troszeczkę dalej, bo ogólnie jest to chyba wjazd na teren parku. Zobaczymy. Często można spotkać takie jeepki tutaj na trasie, ten tej P czternaście na przykład. Myślimy, że jest to, są to po prostu wyprawy organizowane. Można się wybrać takimi jeepkami. Cóż, my już chyba dojechałyśmy na parking do Czarnego Jeziora. Widzę, że jest jeszcze jakaś jedna budka, więc prawdopodobnie tam będzie pobrana opłata. W słońcu czy w cieniu?
W cieniu.
W cieniu, w cieniu. No dobra, jesteśmy na parkingu. Idę tutaj do budki e, uiścić opłatę za wstęp do Czarnego Jeziorka. Zobaczymy, ile to będzie kosztowało. Dobry dan. No i okazuje się, że na te bileciki wchodzimy też tutaj na teren parku do Czarnego Jeziora. A opłata dodatkowa za postój na parkingu to dwa euro. I zaraz przy wejściu na trasie nad Czarne Jezioro mam małe straganiki, można sobie zakupić wełniane skarpety, wełniane kamizelki, dżemiki i inne smakołyki. Droga niczym nad Morskie Oko, asfaltowa, delikatnie tylko pod góreczkę, także bez problemu myślę dla wszystkich. A tutaj tablica informacyjna dla tych, którzy są zainteresowani wspinaczkami albo górską przejażdżką rowerową, a po lewej coś dla najmłodszych, playground. Czarne Jezioro!
Maybe it wasn't meant to be, just like in a dream. Maybe I'm starting to feel what true love can be. She is out of reach for someone like me. Baby, you keep pushing me, yeah, yeah, yeah. Stop putting things in my head. Baby, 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 stop tempting me. Is it a dream? Only time will tell.
Tutaj ten strażnik tego parku sprawdza bileciki, także widzę, że tutaj taką parę turystów przyczaił i bileciki i pięć euro.
A, o proszę. O, widzisz, czyli co się odwlecze, to nie uciecze.
Prince już, Prince już zwiedził skałki tam u góry, swoje ulubione tereny. Opuszczamy już teren Czarnego Jeziora. Byłyśmy tam około godziny dziesiątej i znalazłyśmy fajne jeszcze miejsce parkingowe. Wyjeżdżamy godzina jedenasta piętnaście, miejsc parkingowych praktycznie brak. Także na pewno warto tutaj przyjechać wcześniej i na pewno warto tutaj przyjechać w słoneczną pogodę, bo bez słońca nie wygląda to już tak fajnie. Aha, że opłaty są pobierane od godziny siódmej do dwudziestej, więc po dwudziestej myślę, że spokojnie można pójść sobie tam gratis i również przenocować, bo spotkałyśmy naszych rodaków, którzy na tym parkingu spędzili dzisiaj noc. Kierujemy się teraz na most Durdevica z widokiem na kanion Tary. Jak widać, wycieczka nad Czarne Jezioro może być wykańczająca dla piesków.
Aha, jeszcze możesz wspomnieć całą historię z tymi dużymi psami.
Fakt, na terenie tego Czarnego Jeziora kręcą się bezdomne psy, chociaż nie wiem, czy bezdomne, bo te dwa, co się pogryzły, miały smycz, te obroże na szyi. Ale jeden z nich to husky, drugi tego typu pies. I jak siedziałyśmy w restauracji, one się tam kręciły właśnie wśród, pośród tych stolików. No i jeden na drugiego warczał, aż w pewnym momencie się na siebie rzuciły i zaczęły się gryźć. No i Prince'a wzięłyśmy na ręce, uciekłyśmy z nim do restauracji. Na szczęście akcja zakończyła się dosyć szybko i bez szkody dla któregoś z psów, ale no trzeba mieć
Na uwadze.
świadomość tego, że no, kręcą się tam olbrzymie psy bezpańskie. Tak się w Czarnogórze wyrzuca śmieci. I jedziemy dalej. Ogólnie od strony Czarnego Jeziora do mostu Durdevica e, cały czas serpentyna jest w dół, także jedzie się spoko. I to chyba ostatni z takich ostrych zakrętów na naszej drodze. Zaraz przy parkingu kupiłyśmy bilecik na zjazd. Koszt to trzydzieści euro. Jest to niby najdłuższa i najszybsza kolejka linowa, co zjazd. Z tego miejsca zawozi nas tutaj pan busikiem na start, który jest z drugiej strony mostu. Rycerka jedzie ze mną, bo chce nagrać mój start. Ona nie zjeżdża. <laughs> Może innym razem. Także zobaczymy, jakie będą wrażenia. Chyba jesteśmy na miejscu.
Podobno zjazd jest z prędkością od osiemdziesięciu do stu na godzinę, więc myślę, że się ubiorę. Tym razem nie korona, tylko kask, ale też na k. Zresztą ja wiem, że królewnie jest bardziej do twarzy w koronie, no ale co zrobić? Niektóre sporty tego wymagają. Żyjesz? Było fajnie, prędkość no zaskakująca, szybko bardzo. Ale drugą ekstremalną rzeczą, która mnie spotkała przy tym zjeździe, to był powrót tym samochodem.
No, ale ogólnie zjazd, no ładnie się prezentował ten kanion cały.
Mhm.
No i prędkość, no dawała adrenalinkę, także podobało mi się. A jak wyglądało z, od twojej strony?
No, wyglądało szybko, więc, więc dobrze, że...
No, no mega, mega szybko. Ale jechałam do końca, wiesz, z nogami uniesionymi do góry, żeby właśnie, żeby się nie zatrzymać, nie? Tylko żeby... No i później tak mówię, kurwa, ten worek przede mną, nie wiem, a prędkość taka dalej duża, nie? No, zipline zaliczony, trochę adrenalinki było, więc coś, co królewna lubi. Przygoda. Idziemy teraz zobaczyć, jak to wygląda po prostu już nie z powietrza, a z mostu razem z rycerką.
Rzeka Tara, nazywana łzą Europy ze względu na swoją krystaliczną wodę, przez tysiące lat rzeźbiła w skale najgłębszy kanion Europy, którego tysiąc trzysta pięćdziesiąt metrów czyni go również drugim najgłębszym kanionem na świecie, zaraz po Wielkim Kanionie Colorado. W niektórych miejscach jego ściany opadają w dół na ponad tysiąc trzysta metrów. Stając na krawędzi mostu, człowiek czuje się naprawdę malutki wobec potęgi natury.
No i co, jakie są nasze wrażenia z tego mostu Durdevicia i z tego kanionu?
Piękny kanion, piękny most.
Tak, robi wrażenie, naprawdę.
Strasznie głęboki, więc e, wyrazy, wyrazy szacunku i uznania dla królewny, że zjechała po tym zipline.
Najgłębszy w Europie. A nie był to jakiś wielki wyczyn, ale no naprawdę mega nam się podoba. Super jest, pięknie, fantastycznie. No i słuchajcie, pogoda jak zwykle. Pogoda nam dopisała. Ta zieleń dzięki tej rzece. Zieleń jest tutaj naprawdę bujna i ten kolor jest wyjątkowy. Takiej zieleni nie doświadczycie w parku Durmitor, tam gdzie my byłyśmy, na Przełęczy Sedlo i tak dalej. Raczej są tam gołe skały. Później właśnie wjeżdżając tutaj na most robi to jeszcze większe wrażenie dzięki temu, że tam miałyśmy te gołe skały. To bujnie się tak robi zielono, pięknie. Mega.
Taka oaza między górami.
Widzę, że tam jest jakiś zipline viewpoint. Także skorzystam z okazji, że tutaj jestem. To jest zaraz naprzeciwko tej żółtej wieżyczki. Zobaczymy, czy coś tam faktycznie widać ciekawiej. Opa. Parę schodków. Jesteśmy na górze, na platformie. O. No, nawet z ławeczką. Mhm. Jak się prezentuje z tego miejsca. Ja już wykonałam swój zjazd zipline, ale później dostrzegłam, że tutaj chyba byłyby lepsze widoczki i Wam polecam skorzystanie z tej firmy, z takimi żółtymi dżipkami. One mają takie fajne na pace, można się przejechać. No i ta trasa chyba jest najbardziej spektakularna. Będziecie lądować gdzieś tam przy tej restauracji. O, ona sobie właśnie tak będzie tak, aż do tamtej restauracji. Także chyba bardziej spektakularna jest ta wycieczka. Ale ja swojej nie żałuję. <laughs> Też było super. Muszę rozpakować, bo o, gorące chlebki prosto z pieca.
Uuu. Uuu, uuu.
Oh.
Mam to z pieca, od razu wyciągaj, by się nie zamokły.
No.
O, piękne chlebki z pieca.
Idziemy z powrotem z mostu Durdevica do Żabljaka i nawigacja moja mówi, żebym skręciła w lewo. No i teraz zastanawia mnie.
O, o, to jest ta.
Tak, tędy mam jechać. To tak wskazuje moja nawigacja.
Łe, jakie na stół wjechały pity! <laughs> Nie no, kurczaczek, warzywka. Wygląda wszystko, jakby wyjechały z restauracji czterogwiazdkowej, a wyjechały z restauracji ośmiogwiazdkowej na kółkach. A to wszystko w pięknym terenie. O, tutaj jest.
Sing, won't you sing with me? Leave everything for me. Stay the night, oh, miss your flight.
O, jaka matka karmiąca.
Walk through the rain with me. Get soaked to the skin, feel free. Shut the world out. Let's hang out. Oh, I used to see in colors, now it's gray. Till I met you at the concert the other day. The whole room lit up with warm, sunny rays. Tonight we'll turn minutes into days. And nothing's gonna make me look away. Peel off a layer and breathe. Lift up your head and lead. Count the stars, oh, before you leave. Save a kiss, pretty please.
Nie ma to jak rzucać śmieciami do kosza.
Try to reminisce over me.
Ale udało się.
Know that I will cherish your memory.
Udało się, super. Jedziemy.
Oh, I used to see in colors, now it's gray. Till I met you at the concert the other day.
Królewna rzuca do, <laughs> do swojego kosza, a rycerka do swojego.
The whole room lit up with warm, sunny rays.
Brawo!
Tonight we'll turn minutes into days.
Przez cały sunset nic nie mówimy, bo nam wręcz mowę odjęło.
And nothing's gonna make me look away.
Tylko siedzimy i kręcimy. Jak jest pięknie. O, mamy jeszcze kawałeczek do naszego noclegu na dzisiaj.
Lover, friend,
Będzie to pod tym samym monastyrem, co ostatnio, przed wypadem do Dur-
Or pretend, however we end, tonight we'll
Durmotorów. <laughs> Pełno tu motorów. Tym durmotorów. No w każdym razie jedziemy, a już się robi taka trochę szarówa. Mamy nadzieję dojechać.
No to niestety nie są Lofoty.
<laughs> Mamy nadzieję dojechać, zanim się zrobi tak zupełnie ciemno. Tak, jak rycerka wspomniała, to nie są Lofoty, nie ma białych nocy. Są czarne noce. O i teraz mam tak, bardzo szybko się ciemno robi.
I szybkie.
Zachodzi słońce i jest ciemnica. Godzina dziewiętnasta i totalna ciemnica. A jeśli lubicie nasze filmy, zostawcie suba, lajka i przekażcie film znajomym. Im więcej nas na pokładzie, tym radośniej się podróżuje.